Dzień dobry. Dziki, co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na VHS-ie, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortach, ponieważ bardzo, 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 ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie, a dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo istotny i jakże ważny temat, tym razem związany z klasycznymi konsolami, a dokładniej z tym, czy warto kupić Xboxa Classic w 2022 roku, czy ta konsola jeszcze ma jakiekolwiek znaczenie i czy w ogóle jest sensownym wyborem, więc dosyć ciekawy temat i bardzo, bardzo ważny. A ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych o kolejnym przełomie, a bardziej o tym, że mamy się cofnąć o 60 lat w tył, jeśli chodzi o elektronikę i o co to chodzi, dlaczego tak się dzieje, no dużo, dużo, dużo ważnych tematów, więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj, no, sporo działo. Ostatnio chyba coś nas bierze na retro i nie wiemy, czy to reumatyzm, czy starość, która nadchodzi coraz to większymi krokami, ale wzięło nas na retromatyzm i sobie przeglądamy, co to się na tym rynku retro konsol dzieje i tym razem zwróciliśmy uwagę na kolejnego niepozornego, ale za to ze sporym bagażem historii i bardzo udanego gagatka, którym jest nie kto inny jak Xbox Classic, czyli pierwszy tak zwany klasyczny Xbox. Przez to, że pierwszy Xbox nie był aż tak doceniony, jest tych konsol na rynku wtórnym wyraźnie mniej niż pierwszych PlayStationów z tamtego okresu, co mimo wszystko nie przekłada się na wysokie ceny Xboxa, ale jak już chcemy kupić kolekcjonerską wersję konsoli z pakietem akcesoriów, to niestety musimy się na co najmniej tysiaka szarpnąć. No i tutaj od razu aktywacja Cebultronu i jako wojownicy cebuli mówimy stanowcze nie. Dla nas oczywiście ta konsola to kawał dobrego sprzętu i no jakby historii, jaką za sobą niesie ta konsola, jednak jeśli chodzi o boxa, to my szukalibyśmy raczej w mniejszych pieniądzach takiego sprzętu. Jeśli chcecie taką kolekcjonerkę wyrwać, to warto jednak polować na okazję i podejrzewamy, że takie od czasu do czasu się pojawiają. Możecie też obczajać różnego rodzaju facebookowy marketplace i o ile was nie oszukają, to da się tam często tanio sprzęty wyrwać, albo osiedlowe wyprzedaże, tam też idzie wyrwać coś w rozsądnych pieniądzach. Chociaż trafiłem kiedyś na osiedlowego mecenasa, co chciał za ponad tysiaka sprzedać zjechane PS3 Super Slim, ale są też sprzedawcy, którzy znają się na rzeczy i znają realną wartość takich sprzętów. No i idzie często zrobić dobry interes. Co nam jeszcze przychodzi do głowy, to lumpeksy i second handy. Może wam to się wydać dziwne, ale idzie tam dorwać nieraz niezłe perełki, jeśli chodzi o konsole. Nieraz docierają do nas przechwałki, że ktoś wyrwał jakiegoś 3DS-a lub Game Boya i to w tak śmiesznych pieniądzach, że się w głowie nie mieści. Co prawda może się też okazać, że objedziecie wszystkie lumpy w promieniu 300 km i nie znajdziecie nic, ale i tak polecamy, bo takie miejsca to najlepsza możliwość na prawdziwą i grubą okazję. Co do Xboxa, to musimy przyznać, że rozumiemy, dlaczego tak mało zachowało się wersji z pudełkiem i prędzej wyrwiecie Rubina w boksie niż Xboxa z boksem, ale to z prostej przyczyny. Xbox musiał być zapakowany w ogromny karton, który zajmował więcej niż telewizor, więc wybór był oczywisty. Dobra, ale dla tych bardziej odważnych mamy jeszcze jedną możliwość zakupu tej konsoli w boksie. Jest nim popularny eBay i tutaj nawet za 50 funtów jesteśmy w stanie dorwać Xboxa z pudełkiem. Na dobrą sprawę u nas też powinno być nieco taniej, ale czasami jest taki moment po prostu gdzieś tam na rynku wtórnym, gdzie mamy po prostu posuchę i z racji tego, że mamy brak dostępnych konsol i innych możliwości, no to jakby sprzedawcy wyciągają ceny z tyłka. Jedno jest pewne, 1000 złotych. Mimo że jest to udana konsola, to nie warto. Raczej takich cen i wartości możemy oczekiwać za parę lat, ale no nie teraz, bo pierwszy Xbox nie był u nas tak popularny jak jego następcy. Xbox Classic to ogólnie niezła ciekawostka, jeśli chodzi o tego typu sprzęty, bo na dobrą sprawę Microsoft zamknął w małej obudowie, no w sumie nie takiej małej, ale zamknął mocarnego jak na ówczesne czasy peceta. Dzięki temu na Xboxie możemy postawić sobie nawet Linuxa i korzystać z tej maszynki jako retro emulatora. Co prawda nie korzystaliśmy, ale opinie o Xboxie jako emulatorze są całkiem niezłe, choć ja lubię wracać do starszych gier bardzo, ale jednak w postaci handheldów niż stacjonarnych konsol. Ale wiadomo, są to kwestie indywidualnych preferencji i każdy woli inaczej ogrywać ulubione gry. Ale wracając do samego Xboxa, to ta konsola jest warta naszej uwagi choćby ze względu na swój jakby tutaj rodowód, a raczej swoją przełomowość, ponieważ Xbox przecierał szlaki dla usług, jakie dzisiaj wydają się nam nieodzowną częścią środowiska konsol. Bo kto z nas wyobraża sobie posiadanie konsoli bez połączenia z netem i brakiem możliwości sieciowego grania czy pobierania aktualizacji, choć to ostatnie to wrzód na dupie, ale się czasem przydaje. Choć nie powiem, odpalenie konsoli z aktualizacją, po czym instalacja gry i aktualizacja tej gry i nagle wychodzi na to, że jak już wszystko się skończy, to trzeba wyłączyć konsolę. Bo albo koledzy przestali już grać, albo jest późno i tak się chce nam bardzo spać, że nie damy rady grać więcej. W każdym razie klasyczny Xbox należy z czystym sumieniem stwierdzić, że wprowadził nas w nowe standardy dla graczy, ale też nawet fajnie ta konsola wygląda na półce. Co prawda jest spora i ciężka, ale i tak ma ten swój urok i wydaje się pozycją, Obowiązkową dla kolekcjonerów. Przy okazji tego materiału chyba sam się trochę napaliłem i chyba sobie będę takiego wariata ze świata ściągał, bo jednak brakuje mi tej konsoli w kolekcji, a kiedyś niestety nasze drogi musiały się rozejść, no i nie wspominam tego rozstania najlepiej. Wiecie, jest ta tutaj tęsknota za tym sprzęcikiem w serduszku. Xbox jest o tyle ważnym dla mnie sprzętem personalnie, ponieważ na tą konsolę wydano pierwsze Fable, a to jak się w to zagrywałem, to moje. A w ramach podsumowania to z czystym, po raz kolejny mówimy z czystym sumieniem, polecamy Xboxa jako sprzęt do waszej kolekcji i serdecznie przepraszamy za to, że tak laliśmy dzisiaj wodę, ale nie chcemy o tej konsoli gadać technicznie jak o takim zwykłym, standardowym sprzęcie. Tylko chcemy przedstawić wam chociaż namiastkę emocji, jakie wzbudzała w nas i dalej wzbudza ta konsola. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułka jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w sandomierskim Marrakeszu. Wam pewno nikt to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Dotarliśmy do ściany technologicznego rozwoju i będąc u schyłku nowych możliwości, czasem następuje tak zwany reset, gdzie musimy zrobić dwa kroki w tył, żeby móc ruszyć do przodu i tym razem reset zapowiedziano na rok 2023, gdzie technologicznie cofniemy się o 60 lat, aby obrać właściwy kierunek. Bez obaw. To nic wielkiego. Zjawisko remisji technologicznej to regularny cykl, gdzie w ciągu ostatnich 40 lat cofnęliśmy się o 60 już kilkukrotnie. Aktualnie jesteśmy na etapie architektury x86. Docierając do ściany, musimy podjąć albo bardziej przejść na następny level, tak aby znaleźć idealną drogę rozwoju technologicznego. Do tej pory przerobiliśmy już 86 cykli po 60 lat każdy i niestety po raz kolejny żaden nie okazał się dobrym kierunkiem, dlatego następnym krokiem jest architektura x87. Wtedy przekonamy się, czy aby właśnie x87 jest tą architekturą, w którą powinniśmy iść. Jeśli nie wiecie, jak przebiega taki proces restartu technologicznego, to nie macie się czym przejmować. Nie musicie nic robić, po prostu wasze urządzenia przestaną z dnia na dzień działać, a kompy zastąpią ogromne szafy wielkości domu, a po 20 latach od restartu powinniśmy się spodziewać już pierwszych monochromatycznych monitorów. A te monitory powinny wyprzeć karty perforowane. Reset jest o tyle dobry, że prowadzi nas za każdym razem dalej, ale żeby faktycznie mówić tutaj o prawidłowym rozwoju technologicznym, musimy robić małe kroki dla człowieka, żeby zrobić duże dla ludzkości. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem Xbox Classic to fajna konsola jako retro kolekcjonerski sprzęt, czy jednak wolicie innego rodzaju konsole retro, a jeżeli tak, to dajcie znać jakie.
I być może jesteście za tym, żeby wydano reedycję tej konsoli, znaczy takiego wydano Xboxa Classic w wersji mini. Czy byłaby to waszym zdaniem fajna konsola, czy też nie? A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też nawet sprzętom retro, takim jak Xbox, czy też nawet czasem starsze. A jeżeli tego wam jeszcze mało, to również poruszamy tematykę stricte pecetową, więc jest co na kanale robić, serdecznie was zapraszamy, a jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to tu macie Discorda. Panuje tam atmosfera jakaś tam panuje, w każdym razie jest cisza. Więc jeżeli chcecie, to możemy przenieść się na Facebooka i tam założyć grupkę facebookową i robić memy. Ja chcę memy! Ja chcę mieć memy! Stwórzmy memową grupę i śmiejmy się tam ze wszystkiego, a nawet ze mnie. No. A my co? Widzimy się w takim razie jutro w filmie, później w shortach albo w filmie, nie wiem, nigdy nie wiem, w każdym razie widzimy się codziennie, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.